Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do niedzieli Świętej Rodziny, niedzieli w oktawie Bożego Narodzenia. Wsłuchajmy się w Ewangelię według świętego Mateusza, drugi rozdział. Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: wstań, weź dziecię jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, by je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: wstań, weź dziecię jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei, przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków, nazwany będzie Nazarejczykiem. Kochani, ta piękna uroczystość opowiada małżonkom, ale też komentuje wszelkie relacje międzyludzkie, jak te relacje międzyludzkie mają być naznaczone szaloną odpowiedzialnością, zakorzenieniem w Bogu. Ikoną dla małżeństw, rodzin jest wciąż święta rodzina, także Trójca Przenajświętsza, te relacje wewnątrztrynitarne. Doświadczamy i widzimy Józefa zapobiegliwego, odpowiedzialnego, roztropnego. To, co jest znamienne u świętego Józefa, że tak pięknie słucha Boga, wypełnia Jego polecenia. Nie meltkuje, nie polemizuje. Gdy słyszy, że ma wziąć dziecię, czyni to w nocy, nie czeka na poranek. Pewnie gdzieś między wierszami odnajdujemy trudność, trudność wędrówki, trudność osiedlenia się w obcym miejscu, w bezbożnym miejscu, w pogańskim miejscu, wśród obcych, Święta Rodzina jako tułaczem. Później powrót, ale właśnie tak roztropnie, może nie Juda, może bezpieczniejsza będzie Galilea. Kochani, uczmy się tej szalenie ważnej rzeczywistości słuchania Boga, przyjmowania Jego natchnień. Dziś jak gdyby uszy wielu chrześcijan jest zawoskowane, Trudno mi powiedzieć dlaczego. Z jednej strony na pewno wielką siłę mają media, na pewno internet, jest to takie łatwiejsze w przekazie, a jednak wsłuchać się w Słowo Boże i gdzieś pozwoli, żeby to Słowo Boże zakorzeniło się, jest na pewno trudniejsze. Wymaga jakiejś pracy. Tak bym powiedział, trzeba serca. Do Słowa Bożego trzeba serca, inaczej to serce staje się zimne, kamienne. Tą pierwszą pokusą jest po prostu nie być skupionym na Słowie, nie asymilować je, nie podejmować jakiegokolwiek wysiłku, żeby zapamiętać. Tymczasem słuchanie Słowa Bożego jest też pewnym takim procesem. Tak można słuchać połowicznie, można słuchać w 70%, a można tak całościowo. Pomyślcie, jak święty Józef ma taki szczególny dar słuchania Pana Boga we śnie. Sam sen może być takim przekazicielem duchowych treści. Co jest dla nas ważne, kimkolwiek jesteście, ludzie Boży, budujmy tożsamość. Małżonkowie, budujcie tożsamość. Kapłani, osoby konsekrowane, budujmy tożsamość. Myślę, że to jest istota, zakorzenieniem w tym powołaniu, w którym jesteśmy. Szukanie głębi tego powołania. O tym mówi tak piękne drugie czytanie, jako wybrańcy Boży, święci umiłowani. To jest tożsamość, to jest wchodzenie w głąb pewnej rzeczywistości. Pogłębiajmy pewne przymioty ducha, które od Ducha Świętego pochodzą. List do Kolosan, 3 rozdział. Serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich, wybaczając sobie nawzajem. Jest pewna dobroć, jest pewna szlachetność, są pewne przymioty jako dar Pana. Pielęgnowane budują więź małżeńską, budują więź rodzinną, budują jakiekolwiek więzi między nami. Zobaczcie, jak ważne też jest przebaczenie. Zwracam uwagę, nad każdym można by się pochylić i pokój, i miłość, i przebaczenie, ale jak gdzieś na tych drogach naszych ważne jest przebaczenie, darowanie, bo nie ma ludzi nieomylnych, nie ma ludzi bezbłędnych, popełniamy błędy, pomyłki, a Jezus daje nam przebaczenie jako siłę podnoszącą, ocalającą związki. Dalej niech będzie miłość, pokój, wdzięczność. Na to wszystko przeobleczcie miłość, która jest powiewem doskonałości, a w sercach waszych niech panuje pokój Chrystusowy. Przywdziejcie miłość, przyodziejcie się miłość, tak jakby miłość była pewną szatą, szatą Ducha Świętego. To takie gaszenie egoizmu, gaszenie skupienia się na sobie. Jak często mamy pokusę takiej ciasnej wizji świata i siebie, tylko ja, tylko moje. Jak wtedy tak ciasno Nie dostrzegamy innych, nie dostrzegamy inne sprawy, bo tak jesteśmy zagubieni w swoim ja. Natomiast kiedy wyjdziemy kiedy służymy, kiedy pomagamy, nagle zobaczymy, jak inni mogą mieć większe problemy, większe trudności. I taka służba jak raduje, jak sprawia, że jesteśmy szczęśliwi i wypełniamy wolę Boga, która jest tak mu miła. Osią życia chrześcijańskiego jest wciąż miłość, miłowanie. W tym wszystkim pokój. Zamartwiamy się zbytnio, gdzieś analizujemy, gdzieś wprowadzamy niepokój serca w różnych sprawach, w różnych kwestiach. Tymczasem tak pięknie Pan Jezus mówi o pokoju serca, o pokoju. Był taki młodzieniec wściekły na arcybiskupa Szena i chciał z tą wściekłością się rozprawić w konfesjonale. No. I proszę sobie wyobrazić, że trafił na samego arcybiskupa Szena w konfesjonale, ale nie wiedział, że to jest on. Tak zdradza mu, że tak nie lubi jakoś tego celebrytę w sutannie, jakoś nie lubi, nie lubi. I słyszy głos, wiesz, nawet byś nie musiał przystępować do spowiedzi, bo ja też bardzo go nie lubię. <laughs> Taki no, szczególny dystans do siebie, do swojej osoby, gdzieś penitent się jakoś ucieszył, że ten kapłan tak go zrozumiał, że tak nie zbeształ go. A właśnie sam arcybiskup Szen to był, który przyjął taką postawę pokoju. Nawet ja go tak czasami nie znoszę <laughs> właśnie, czyli nie znosi swojej osoby, ale jak to wprowadza gdzieś pokój między nami. I bądźcie wdzięczni, jakąś taką miarą pięknego życia między nami jest wdzięczność, dostrzeganie dobra, pomaganie sobie w tym, dźwiganiem. Więcej dostrzegajmy dobro niż nasze mankamenty, wpadki. Słowo Chrystusa niech was mieszka z całym swym bogactwem. Piękne wezwanie. Zobaczcie ten wysiłek, pracę, aby Słowo Boże owocowało, przynosiło konkretne, miarodajne efekty. Słowo Boże, które jest, mieszka we mnie, tym słowem mogę się podzielić. Ono jest takie uzdrawiające, ono jest takie twórcze dla mnie, dla innych. Słowo Boże buduje, prowadzi do zmartwychwstania, prowadzi do nowego życia. I cokolwiek mówicie lub czynicie, wszystko niech będzie, lub czynicie wszystko niech będzie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Jak pięknie jest w codzienności wzbudzać intencje, intencje. Dla Ciebie, Panie Jezu. Dla Ciebie nagrywam ten filmik, dzielę się Słowem Bożym. Dla Ciebie gotuję, dla Ciebie sprzątam, dla Ciebie idę do pracy, dla Ciebie idę do szkoły, Panie Jezu. Dla Ciebie idę do kościoła, dla Ciebie, dla tej miłości większej.
Dla Ciebie wynoszę śmieci, dla Ciebie. Wzbudzajmy intencje. To taki ważny szczegół, ale on sprawia, że Chrystus jest obecny w naszej codzienności i czynimy naszą pracę modlitwą. Następują piękne fragmenty o relacji mąż-żona, żona-mąż, naznaczone ufnością, miłością, pokojem. No piękny jest ten fragment z listu do Kolosan. Żony niech będą poddane mężom. No właśnie, czasami żona jest taka emocjonalna, widzi jakąś przestrzeń ziemi, słyszy, że jest do zakupienia, jest jakieś oczko wodne, dom do remontu i tak, no tak ta emocja u kobiety powie, no zakupmy ten teren. A mąż tak chłodno, racjonalnie zapyta, a za co? A za co, nie? Ale kochane kobiety, panie, też przecież macie swoją roztropność, też macie swoje serce. Ale myślę, że gdy mężczyzna kocha kobietę, umie to oddać, że kobiety przy mężczyznach są kochane, akceptowane, są jak anioły, są jak damy, jak królewny obok. Myślę, że żadna kobieta nie zrzyma się tym zdaniem świętego Pawła, aby kobiety były poddane mężczyznom. Jest w tym jakaś mądrość, mądrość Boża. Ale na pewno ten fragment też mówi o wzajemnej miłości, wzajemnym szacunku, wzajemnym poszanowaniu, o partnerstwie. Kochani, życzę małżeństwom radości, takiej ogromnej radości z pożycia. Życzę radości z tej miłości waszej, która jest odblaskiem w postaci waszych dzieci. I dzisiaj pilnie budujmy tę tożsamość. Kto słucha tego nauczania z młodych ludzi, z dzieci, młodzieży, powiem wam już dzisiaj, przygotowujecie się do małżeństwa. Nawet jak nie wejdziecie w to małżeństwo, to przecież pewne przymioty ducha, serca są uniwersalne, jak miłość, wdzięczność, pokój. W jakimkolwiek powołaniu, stanie one są urzeczywistniane. Traktujmy małżeństwa bardzo poważnie, zwłaszcza młode pokolenie, nie nonszalancko, nie byle jako, nie nieodpowiedzialnie, ale właśnie tak, jak Pan Bóg przykazał. Wpatrujmy się w żłóbek w waszych domach, w waszych kościołach są stajenki, podejść, pomedytować. Niech to Słowo Boże owocuje i przemienia ludzkie serca. Pamiętajmy, że w swoim życiu uobecniamy cnoty świętej rodziny dalej, uobecniamy relacje wewnątrz trynitariarne. Trzeba ugiętych kolan, trzeba zadziwienia, fascynacji. Życzmy sobie serca, życzmy sobie miłości, odpowiedzialności, roztropności, pokoju, wdzięczności, miłości, serdeczności, opanowania. Życzmy sobie, niech Duch Święty działa w ludzkich sercach, przemienia je i przez święte małżeństwa, rodziny odnawia tę ziemię. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.